Witam Was. Pytanie w tytule komentarza, czy Kosiniak to zdrajca? Wybaczcie, nie zaspokoję w pierwszej sekundzie waszej cierpliwości. Musicie mnie trochę posłuchać, poględzę sobie i na końcu dojdę do odpowiedzi na to pytanie. To jest pytanie, które, jak sądzę, zrodziło się w głowach wielu z was po tym, gdy usłyszeliście to, co wczoraj prezes Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział w wywiadzie dla Polsatu. Zdanie to brzmiało: rozpad koalicji jest mniej kosztowny niż utrata wyborców. No tak, panie prezesie. Ale czy pan, panie prezesie Władysławie, postawiłby też tezę, że PSL jest ważniejszy niż demokracja? Przypominam tylko, panie prezesie, że pan składał, odbierając nominację ministerialną, przysięgę. I tam powiedział pan, przysięgał pan, że dobro ojczyzny i pomyślność obywateli będą dla pana najwyższym nakazem. Nie dobro PSL-u, nie dobro własnej partii. Trochę musiałem być kąśliwy na początek, ale to wszystko w ramach rozbiegówki. Jedźmy dalej. Ustalmy na początek, Władysław Kosiniak-Kamysz nie jest idiotą. To człowiek bardzo inteligentny. Wiedział, gdzie idzie, wiedział, dlaczego idzie, wiedział, co chce powiedzieć, wiedział, do kogo mówi, wiedział, jaki ma być efekt, jak zostanie to wszystko odebrane. Tym bardziej, że po wczorajszej wizycie w Polsacie, dzisiaj był w TVP, po drodze wystąpił jeszcze w telewizji Trwam u Rydzyka, więc te sygnały w stronę prawicowego elektoratu są czytelne, ale zapewniam was, że człowiek, który pracuje tutaj 250 metrów za mną w kancelarii premiera, Donald Tusk, też te sygnały wszystkie odbiera. On jest ich realnym w dużym stopniu adresatem. Prezes Kosiniak-Kamysz zaczął licytować. I licytuje, przyznajmy, ostro. Licytuje się zwykle w polityce po to, żeby coś się ukazać, żeby coś uzyskać, po to, żeby dwa, żeby ewentualnie czegoś uniknąć, trzy, żeby zaprezentować własną podmiotowość. Ja zakładam, że to jest w tym wypadku ten trzeci wariant. Nie jestem wrogiem PSL-u, nigdy nie byłem.
Odnoszę się do tego stronnictwa z sympatią, z szacunkiem za jego stuletnią historię, tradycję i za to, że jest to, jak sądzę, najbardziej demokratyczne ugrupowanie w Polsce. Po chyba piątkowym wystąpieniu prezesa Kosiniaka-Kamysza na Radzie Naczelnej PSL-u napisałem nawet na Twitterze 2-3 zdania pochlebne, że rozumiem, że to dobre wystąpienie, że rozumiem chęć sformatowania przez Kosiniaka PSL-u jako siły, która siły umiaru i powściągliwości, która chroni Polskę przed fanatyzmem prawicowym, lewicowym i przed ekscesami z różnych stron. Myślę, że nie najgorzej też rozumiem tą chłopską, rolniczą mentalność. Mój ojciec jest z wykształcenia, z zawodu zootechnikiem, więc ja jako dzieciak jeszcze bardzo dużo czasu spędzałem w nim, jeżdżąc po gospodarstwach województwa lubuskiego, wtedy zielonogórskiego. Jeśli nawet nie rozmawiałem, bo oczywiście nie rozmawiałem z rolnikami, gospodarzami, to słuchałem tych rozmów uważnie. Potem były liczne rozmowy z Józefem Zychem, pochodzącym z Zielonej Góry, marszałkiem Sejmu w latach 93-97, także rozmowy z prezesem Kosiniakiem i z marszałkiem Zgorzelskim. Znam ich, szanuję, doceniam i jak mówię, chyba jestem rozumiejący, jeśli chodzi o ich wrażliwość, mentalność i otwarty na tę wrażliwość, i nie dyskwalifikujący ich poglądów, ich wrażliwości, nawet wtedy, gdy ich poglądy na różne kwestie są doskonale różne od poglądów moich. O co w tym wszystkim chodzi? Zaczęło się chyba od aborcji, ale jeśli aborcja miała być powodem rozwodu w tym koalicyjnym związku, to według mnie jest to bardzo kiepski powód i dla publiki zupełnie, zupełnie niezrozumiały. Od razu, jak sądzę, po wysłuchaniu tego wywiadu albo przeczytaniu jego fragmentów zadaliście sobie pytanie, czy Kosiniak dogada się z Kaczyńskim?
Kochani, przecież mógł się dogadać po wyborach. Kaczyński mu to proponował, dałby mu złote góry, dałby mu wszystko, co Kosiniak by chciał i czego by zażądał. Był kuszony. Zdecydował inaczej. Teraz zdecydował się troszeczkę, bo taki jest zawsze charakter licytacji w polityce, na straszenie Tuska, ale oczywiście z tym też należy uważać. Donald Tusk to nie jest człowiek, z którym może się bawić kotka i myszkę. Bywa zdenerwowany, bywa, że się odwija, więc nie można tej taktyki stosować w nieskończoność. Czy gdyby dziś Kosiniak chciał, dostałby od PiSu premiera? Dostałby we mnie jutro, najpóźniej pojutrze. Czy chciałby zostać kandydatem nawet całej prawicy, wspólnym kandydatem PSL-u i PiSu na prezydenta? Podejrzewam, że gdyby tak wysoko zalicytował, to i to dostałby. Czy to ma sens? To jest inna sprawa. Czy wchodzenie do akwarium z rekinem albo do klatki z lwem ma sens? Chyba nie i sądzę, że Kosiniak jako człowiek inteligentny, bystry obserwator wie, czym taki flirt musiałby się skończyć. Nie za bardzo ma ochotę na odegranie roli mięsiwa w menu lwa z Nowogrodzkiej. Ale sygnały wysyłane do prawej publiki są jasne. Mówienie o edukacji patriotycznej, mówienie o tym, że warunkiem wejścia Ukrainy do NATO będzie rozliczenie się w domyśle właściwe przeproszenie za Wołyń. To też są sygnały jasne. Może to jest po prostu rewanż i wcale bym tego nie wykluczył. W polityce, jak wiadomo, czynnikiem sprawczym jest przypadek albo nos Kleopatry, jak wiadomo. Nie wykluczam, że PSL-owcom i samemu Kosiniakowi naprawdę przeszkadzają te trwające już od 2 tygodni ataki na niego, na jego partię, ataki za konserwatyzm, kościółkowość, osobiste ataki za rozwód, od rana do wieczora atak, od rana do wieczora lincz. Myślę, że taki Kosiniak wraca do domu i żona prezesa PSL ma prawo powiedzieć: ty Władek, kiedy oni się od ciebie i od nas odczepią? Tak po ludzku. Jak byście reagowali, gdyby wam taki rozwód codziennie bez przerwy wyciągali? To robili to ludzie, którzy oczywiście w każdej innej sprawie są liberalni, tolerancyjni i otwarci. Można oczywiście, wy obywatele, my obywatele mamy prawo politykom zarzucać hipokryzję, ale robiąc to zdawajmy sobie sprawę, że oni też mają swoją wytrzymałość i czasem te ataki mogą być dla nich nieprzyjemne, dotkliwe i wywoływać efekt dokładnie przeciwny niż ten, który chcielibyśmy osiągnąć. Generalnie matematyka bywa przydatna nie tylko w szkole podstawowej i średniej, w polityce, w parlamentarnej jest przydatna zdecydowanie. Głosy są podzielone w Sejmie tak jak są. To my, wy o tym zdecydowaliście. Większość mają te ugrupowania, które mają, ale gdyby PSL i Kosiniak zdecydowali się zmienić strony, to nagle pojawiłaby się zupełnie inna koalicja. Nagle znowu karty tasowałby i rozdawałby w Polsce Kaczyński. Tego chcecie? Tego nie chcecie. Tego nie chcemy, tego ja nie chcę, więc proponuję, żeby jednak nie pchać PSL-u w objęcia PiSu. Zgodzę się, może niektórzy w PSL-u sami to robią, ale nie uważam, żeby tym politykom PiSu, PSL-u, którzy się lepią do PiSu, no ale powinniśmy ułatwiać zadania. Uważam, że powinniśmy je utrudniać. I nie ten swoisty lincz na PSL-u według mnie troszeczkę bym zluzował. Tutaj słowo do mojej znajomej Marty Lempart. Żadne CH, J i wypier nie robią na rolnikach najmniejszego wrażenia. Droga Marto, rozumiem, że lubisz przeklinać, sam lubię. Moglibyśmy stanąć w konkury. Nie jestem pewien, czy bym przegrał, jakbym puścił jedną, drugą, trzecią wiązankę, ale umówmy się, że wrzaski w polityce i przekleństwa nie są dowodem siły, nie są sposobem na osiąganie czegokolwiek, są zwykle znakiem słabości i bezradności. Dużo było tych wypier przez ostatnie lata. Nie zauważyłem, żeby w istotny sposób Wpłynęło to na poprawę praw kobiet, ich sytuacji, praw reprodukcyjnych, więc troszeczkę bym wyluzował. Ja mówię, nie będę nikogo potępiał za przekleństwa. Rozumiem, że czasem także złość jest w przypadku ruchów społecznych czynnikiem istotnym. Tą złość trzeba czasem wywołać, trzeba czasem zagospodarować. Nie będę też potępiał Lempart, z którą momentami współpracowałem w czasach PiS-u, rozmawialiśmy o różnych projektach, jest autentyczną działaczką, pełną pasji, ale myślę, że Marta Lempart musi zastanowić, jaki jest sposób na osiągnięcie celów, które sobie stawia. Czy to, żeby się sobie ulżyć na wiecu, jest warte tego, żeby się cofnąć w tej drodze, żeby de facto popchnąć część kobiet w stronę mainstreamu bo jest cała masa kobiet w Polsce, które z Lempart się zgadzają, podzielają jej cele, ale jak słyszą kolejne cechacić wypier, to podejrzewam, że raczej są od niej dalej niż bliżej. Nie tylko podejrzewam, że wiem. Jeszcze raz do PSL-u. Pan prezes Kosiniak teraz na drugą nóżkę powtarza, że PSL weszli do Sejmu ze względu na swój przekaz, tożsamość. To wszystko jest prawda, ale z całym szacunkiem, panie prezesie Władysławie, weszliście do Sejmu, a potem wsiedliście do swoich gabinetów i do limuzyn, dlatego że część opozycyjnego elektoratu przerażona perspektywą trzeciej kadencji PiS-u postanowiła was poprzeć, żebyście przeskoczyli przez próg. Oczywiście jest w PSL-u własny PiS, niektórzy tak charakteryzują panów Pawlaka i Sawickiego, czy w pierwszej części słusznie, nie jestem pewien, w części S raczej tak, ale mówię, lepiej wolałbym, żeby grać PSL grał o swoje, a nie o swoje w parze z PiS-em. Anyway, to nie jest dobry moment na konfrontację. To nie jest moment do przemyślenia. Jak się zacznie zabawa pod tytułem, czy my się chcemy rozwodzić, czy nie rozwodzić, to potem trudno jest takiej drogi zejść. Rzeczy wymykają się spod kontroli, sprawy nabierają własnej, nieoczekiwanej dynamiki. O co chodzi Kosiniakowi? O rozwód z Tuskiem? Parę miesięcy temu mówiło się o nieuchronnym rozwodzie z Hołownią, a może o rozwodzie z Lewicą i próbę podkreślenia własnej tożsamości i wypchnięcia z tego Lewicy, z tego układu rządowego. Też bym przed tym przestrzegał. Oczywiście ta koalicja, jak każda koalicja, jest trudniejsza niż najtrudniejsze małżeństwo, ale według mnie w tym momencie stabilizacja, trwałość tego układu rządowego, koalicyjnego jest wartością, więc ja bym nikogo z tego stateczku koalicyjnego nie wypychał, raczej bym przytulał. Oczywiście mogę sobie wyobrazić różne nawet abstrakcyjne układy polityczne i przewrotki typu Hołownia kandydatem prawicy na prezydenta, Kosiniak premierem, przemodelowanie całej sceny politycznej, scenariusz abstrakcyjny. Myślę, że dzisiaj tak, ale ja wiele widziałem scenariuszy w polskiej polityce, które były całkowicie abstrakcyjne do momentu, gdy się spełniały. Więc mówię, doradzałbym pokorę Kosiniakowi, ale doradzałbym także pokorę, rozsądek i zimną krew jego rywalom. Władysław Kosiniak-Kamysz, i to nie jest żadna złośliwość z mojej strony, tylko raczej opis i diagnoza, wie, jak się rozwodzić. To naprawdę wymaga pewnej odwagi i determinacji. To nie jest złośliwość, to jest fakt i nie testujmy Kosiniaka-Kamysza, czy tą gotowość kolejnego rozwodu ma w sobie, czy nie. Doradzam generalnie spokój. W pokerze dobra jest zimna krew, trzeba mieć silne nerwy. Często to jest gra, jak mówią Amerykanie, who blinks first. Kto pierwszy mrugnie, ten przegrał. PSL, Trzecia Droga, niektórzy, którym nie przypisywano, sam byłem w tej grupie, skłonności do zdrady obozu demokratycznego, jeden egzamin zdali. Chcę wierzyć, że zdadzą też kolejny egzamin. Kosiniak doskonale wie, że licytowanie to twarda licytacja, to ryzyko. Można wygrać wiele lub stracić wszystko. Ja mam też przeświadczenie, także po rozmowach z Kosiniakiem i z Zgorzelskim, że Witos jest autentycznym bohaterem w PSL-u. Ta PSL witosowa filozofia i tradycja i tożsamość są naprawdę ważne. Jak rozmawia się z Kosiniakiem i z Zgorzelskim, to oni bardzo często wspominają o tym rozstrzygnięciu sądu w Warszawie sprzed 3 lat, który uniewinnił Witosa i innych oskarżonych w procesie brzeskim. Więc walka z dyktaturem, a nie wpadanie w ramiona dyktatora jest w DNA PSL-u. Kosiniak Kamysz wie, kto to jest Wincenty Witos. Kosiniak Kamysz wie, kto to jest Władysław Kiernik. Kosiniak Kamysz wie, kto to jest Kazimierz Bagiński. Kosiniak Kamysz wie, że PSL był przed wojną na pewno po stronie polskiej demokracji, a działacze tej partii byli skłonni płacić bardzo wysoką osobistą cenę za to, by tej demokracji bronić. I byłbym skłonny zakładać, że Kosiniak tej tradycji witosowej nie chce zdradzić, ale jest wezwania do publiki i do polityków koalicji, żeby na tę drogę go nie spychać. Sam prezes powinien, a propos tego zdania, które cytowałem na początku, powinien pamiętać, że rozpad koalicji mniej kosztowny niż utrata wyborców, panie prezesie Władysławie. Jak się wysoko licytuje, to można dużo wygrać albo wszystko przegrać. Może być też tak, że będzie i rozpad koalicji, i utrata wyborców. Będzie katastrofa narodowa, powrót Kaczyńskiego do władzy i następne wybory, w których nie wejdziecie. Więc może po jednej tragedii może być jeszcze druga. Nigdy nie jest tak źle, żeby nie mogło być gorzej. Więc słuchajcie, kochani, bez histerii, więcej zimnej krwi ze strony wszystkich, więcej dobrej energii, szukania tego, co łączy, więc mniej emocji, więcej spokoju, mniej histerii. Sądzę, że to są rafy, które się pojawiły na tym oceanie, że da się je ominąć. Wystarczy żeglować z rozsądkiem, nie pruć tym stateczkiem prosto na nie i nie kolebać tą łódką, bo jak każdy z nas wie, a miesiące, tygodnie letnie, wakacyjne potwierdzają to w wielu wypadkach, że jak się buja materacem, supem, kajakiem czy łódką, to w końcu można każdą z tych rzeczy przewrócić. Więc nie należy próbować, nie należy testować sił natury i sił różnych mechanizmów społecznych. Więc spokojnie, bez histerii. Kosiniak, odpowiadając, bo to obiecałem na początku, zdrajcą nie jest i mam głębokie przekonanie, że na końcu im nie będzie.